Podczas pogrzebu wierny pies Max zaczął dziwnie zachowywać się przy trumnie małej dziewczynki. Gdy zaczął drapać jej wieko, ciszę przerwał niepokojący dźwięk dobiegający z wnętrza. Czy to możliwe, że to, co wszyscy uznali za koniec, wcale nim nie jest? Co skrywa ta niezwykła scena? W małej wiosce, otoczonej mglistym lasem, odbywał się cichy pogrzeb. Było to miejsce pełne spokoju, choć tego dnia atmosfera była ciężka od żalu. W skromnym kościółku zebrała się garstka osób, by pożegnać małą dziewczynkę, której życie zostało przerwane zbyt wcześnie. Drewniana trumna, delikatnie ozdobiona kwiatami, spoczywała na katafałku. Pomiędzy zapachem kadzidła a szelestem łez unosiło się nieuchwytne poczucie czegoś niezwykłego. Na przedzie, blisko trumny, siedział Max, złoty retriever, wierny przyjaciel dziewczynki. Nie spuszczał wzroku z trumny, a jego spokojna postawa kontrastowała z emocjonalnym rozchwianiem zgromadzonych. Matka dziewczynki, blada i wyczerpana, stała obok, trzymając w rękach chusteczkę, którą zaciskała tak mocno, że jej knykcie pobielały. Było coś hipnotyzującego w Maxi, jego obecność zdawała się emanować czymś więcej niż tylko żalem. Ciszę przerwało coś nieoczekiwanego. Max uniósł uszy i spojrzał prosto na trumnę. Jego oczy błysnęły, a na twarzy pojawiło się coś, co można było interpretować jako niepokój. Poruszył się lekko, a potem zamarł w miejscu, wpatrując się intensywnie. Wśród żałobników zaczęły się szepty, a atmosfera zmieniła się z przygnębienia w napięcie. Max nie zamierzał dłużej siedzieć w miejscu. Powoli podszedł do trumny, a jego kroki przyciągnęły uwagę wszystkich obecnych. Wydawało się, że robi to z powagą i intencją, jakby wiedział coś, czego inni nie byli w stanie dostrzec. Na początku nikt nie zwracał na to większej uwagi, uznając, że to jego sposób na okazanie żalu. Jednak jego zachowanie szybko zaczęło budzić niepokój. Max położył swoje łapy na krawędzi trumny i wydał niski, przeciągły skowyt, który przeszył powietrze jak ostrze. Matka dziewczynki spojrzała na niego zdezorientowana, próbując zrozumieć, dlaczego pies zachowuje się w ten sposób. Kilka osób zrobiło krok w przód, zaniepokojonych jego nagłym zachowaniem. Kiedy próbowano go odciągnąć, Max stanął jeszcze bardziej stanowczo, wpatrując się w trumnę z niesamowitą determinacją. Zgromadzeni zaczęli wymieniać między sobą pełne obaw spojrzenia. Może to tylko reakcja na stratę? Ktoś szepnął. Jednak zachowanie Maxa zdawało się sugerować coś więcej. Był zbyt zdeterminowany, zbyt skoncentrowany. Atmosfera w kościele stała się napięta. Max zaczął drapać krawędź trumny, jakby chciał coś z niej wydobyć. Jedna ze starszych kobiet w tłumie przeżegnała się, szepcząc modlitwę. Czy on coś czuje? Ktoś inny wymamrotał, coraz bardziej przejęty.
Matka dziewczynki w końcu przemówiła, jej głos drżał, dlaczego on to robi? Czy to możliwe, że... Ale nie dokończyła zdania. Jej myśli były zbyt chaotyczne, zbyt przerażające, by je wypowiedzieć na głos. Max wydał z siebie kolejny skowyt, tym razem bardziej rozdzierający. Żałobnicy zaczęli zastanawiać się, czy pies naprawdę wyczuwa coś, czego oni nie mogą zrozumieć. W tym momencie nikt już nie traktował jego zachowania jako zwykłej reakcji na żałobę. W powietrzu zawisło pytanie, którego nikt nie miał odwagi wypowiedzieć na głos, czy to możliwe, że Max próbuje im coś powiedzieć. Kościół pogrążył się w ciszy, przerywanej jedynie odgłosami płaczu i cichych szeptów. Jednak Max nadal stał przy trumnie, jego łapy delikatnie oparte o krawędź, a spojrzenie pełne determinacji i emocji. Było w tym coś niezwykle poruszającego, co przyciągało uwagę wszystkich obecnych. Matka dziewczynki patrzyła na psa, próbując zrozumieć jego zachowanie. Dlaczego on to robi? Czy coś przegapiłam? Czy mogłam coś zrobić inaczej? Jej myśli zaczęły błądzić w przeszłości. Przypomniała sobie dzień, w którym Max po raz pierwszy pojawił się w ich domu. Był to prezent na 7. urodziny jej córki. Pamiętała, jak dziewczynka rzuciła się na psa, przytulając go z taką radością, że wydawało się, iż ich serca złączyły się od razu. Od tamtego momentu stali się nierozłączni. Max towarzyszył jej we wszystkim, od zabawy w ogrodzie, przez spacery po lesie, aż po spokojne wieczory spędzane na czytaniu książek przy kominku. Jednym z najbardziej pamiętnych momentów był dzień, gdy Max uratował dziewczynkę przed potencjalnym niebezpieczeństwem. Podczas jednego z ich spacerów, dziewczynka oddaliła się od ścieżki i zbliżyła do brzegu rzeki. Nagle jej stopa poślizgnęła się na mokrej trawie, a ona wpadła do wody. Max, bez chwili zawahania, wskoczył za nią, chwytając ją za kurtkę i wyciągając na brzeg. Jak wiele zawdzięczamy temu psu? Myślała teraz matka, gdy jej oczy ponownie spotkały się z jego spojrzeniem. Max był nie tylko psem. Był członkiem rodziny, strażnikiem i przyjacielem. Matka dziewczynki zdała sobie sprawę, że to, co teraz robił, było czymś więcej niż zwykłym zachowaniem zwierzęcia. To był akt miłości, lojalności i poczucia obowiązku, które w nim tkwiło. Jednak nie tylko ona to zauważyła. Jeden z żałobników, starszy mężczyzna z laską, podszedł do psa. Spróbował delikatnie go odciągnąć, głaszcząc go po głowie i cicho mówiąc: spokojnie, Max, daj jej odpocząć. Ale Max nie poruszył się nawet o centymetr. Jego spojrzenie wciąż było skierowane na trumnę. Ludzie zaczęli wymieniać między sobą pełne niepokoju spojrzenia. Relacja dziewczynki z Maxem była tematem rozmów w całej wiosce.
Sąsiedzi zawsze mówili, że była to wieś niezwykła, prawie magiczna. Matka dziewczynki przypomniała sobie, jak Max nigdy nie opuszczał jej córki podczas jej choroby. Kiedy dziewczynka zaczęła coraz bardziej słabnąć, Max spędzał przy niej całe dnie i noce, jakby czuł, że musi być przy niej do samego końca. Jego obecność przynosiła jej ukojenie. Każdy, kto to widział, wiedział, że ten pies rozumie więcej, niż można by się spodziewać. Teraz, stojąc przy trumnie, Max wydawał się walczyć o coś, czego nikt inny nie mógł zrozumieć. W oczach zgromadzonych pojawiły się łzy, ale nie tylko z powodu straty dziewczynki. Były to łzy wzruszenia i podziwu dla psa, który nie potrafił się pogodzić z tym, co się stało. Co jeśli Max coś wie? Myślała matka, patrząc na niego. Co jeśli on nie próbuje tylko się pożegnać, ale chce nam coś powiedzieć? W tej chwili zrozumiała, że Max był kluczem do tej zagadki. Nie była to już tylko relacja człowieka z psem, to była opowieść o miłości, lojalności i nadziei, które mogły przewyższać wszystko, co ludzkie. Napięcie w kościele rosło z każdą minutą. Max, nieustępliwy, wciąż stał przy trumnie, jego łapy mocno oparte o jej krawędź, a spojrzenie pełne determinacji. Żałobnicy, początkowo jedynie zdziwieni, zaczęli wyraźnie się niepokoić. Dla niektórych zachowanie psa było po prostu objawem głębokiego smutku i żalu. Jednak inni, wpatrując się w jego niesamowitą koncentrację, zaczęli zastanawiać się, czy nie kryje się za tym coś więcej. Starsza kobieta, która od dłuższego czasu przyglądała się sytuacji, odezwała się cicho, może on coś wyczuwa. Psy mają instynkty, których my nie rozumiemy. Jej słowa wywołały poruszenie. Młodszy mężczyzna stojący obok szybko jednak zaprzeczył, to niemożliwe, pani Zofio. To tylko pies. Niczego nie wyczuwa, po prostu cierpi. Matka dziewczynki stała w milczeniu, a łzy spływały po jej twarzy. W jej głowie panował chaos. Czy Max naprawdę próbuje coś powiedzieć? A może to tylko moja rozpacz sprawia, że widzę w tym coś, czego nie ma? Wewnętrzny konflikt rozdzierał ją na pół między nadzieją a zdrowym rozsądkiem. Jednak to nie tylko ona zmagała się z pytaniami. Pozostali żałobnicy zaczęli wymieniać szeptem swoje obawy. Atmosfera stała się gęsta, niemal dusząca. Byli tacy, którzy nalegali, by odciągnąć psa od trumny, uważając jego zachowanie za niewłaściwe i przeszkadzające. Inni, poruszeni siłą jego determinacji, przekonywali, że należy pozwolić mu działać. Zewnętrzny konflikt między zgromadzonymi i ich różnymi opiniami zaczął przybierać na sile.
Matka, widząc to, poczuła, że musi podjąć decyzję. Ale jaką? Co jeśli Max rzeczywiście wie coś, czego nie rozumiemy? Napięcie osiągnęło kulminację, gdy Max zaczął intensywniej drapać łapami w bok trumny, wydając z siebie przeciągłe, niemal rozpaczliwe skowyty. W tym momencie wszyscy obecni zamarli. Nagle, w martwej ciszy, rozległ się dźwięk, który wstrząsnął całą salą, ciche, stłumione stuknięcie dobiegające z wnętrza trumny. Zgromadzeni wciągnęli powietrze ze zdumienia. Przez chwilę nikt się nie poruszył, jakby wszyscy zastygli w czasie. Jedna z kobiet osunęła się na kolana, chwytając różaniec, i zaczęła gorączkowo się modlić. To niemożliwe. To niemożliwe! Krzyknął mężczyzna stojący z tyłu, przerywając ciszę. Matka dziewczynki spojrzała na trumnę, a potem na Maxa. Jej serce waliło jak młot. Czy to naprawdę mogło być możliwe? Czy jej córka żyje? Te myśli krążyły w jej głowie jak huragan. W jej oczach pojawił się błysk nadziei, ale równocześnie strach, co, jeśli to tylko iluzja? Co, jeśli otworzą trumnę i znajdą coś innego? Kolejne ciche stuknięcie, tym razem nieco głośniejsze, wyrwało wszystkich z paraliżu. Starszy mężczyzna podszedł do matki dziewczynki i powiedział: musimy to sprawdzić. Jeśli jest choć cień szansy, nie możemy tego zignorować. Jego słowa wywołały nową falę emocji wśród zgromadzonych. Niektórzy kiwali głowami na znak zgody, inni wciąż patrzyli z przerażeniem. Kiedy jedna z osób zbliżyła się do trumny, aby delikatnie unieść wieko, Max odsunął się na chwilę, ale jego spojrzenie pozostało skupione. Gdy wieko zaczęło się podnosić, burza, która dotąd jedynie grzmiała w oddali, nagle uderzyła piorunem, jakby przyroda sama reagowała na to, co miało się wydarzyć. Co kryło się wewnątrz trumny? Każda osoba w kościele wstrzymała oddech, przygotowując się na nieznane. Powietrze w kościele wydawało się ciężkie od napięcia. Gdy wieko trumny unosiło się powoli, czas jakby zwolnił. Serce matki dziewczynki waliło tak mocno, że niemal je słyszała w uszach. Żałobnicy stali nieruchomo, wstrzymując oddech. Nawet Max, choć pełen napięcia, przestał się poruszać, wpatrując się intensywnie w to, co miało nastąpić. Gdy wieko zostało całkowicie odsunięte, na twarzach zgromadzonych pojawiło się osłupienie. W trumnie, blada i delikatna jak porcelana, leżała dziewczynka. Jej klatka piersiowa unosiła się ledwie zauważalnie, ale wyraźnie. Ona oddychała. Krzyk matki rozdarł ciszę, łamiąc ją jak szkło, ona żyje. Rzuciła się do trumny, chwytając swoją córkę za ręce, łzy radości spływały po jej policzkach. Ktoś zawołaj pomoc! Szybko! Zawołał starszy mężczyzna, który wcześniej naciskał, by otworzyć trumnę. Max, jakby uwolniony z napięcia, które nim targało, zaczął szczekać radośnie, przeskakując z łapy na łapę.
Następnie pochylił się nad dziewczynką, delikatnie liżąc jej twarz, jakby chciał ją obudzić. Dziewczynka poruszyła się lekko, jej powieki drgnęły. Zgromadzeni patrzyli na to z niedowierzaniem, jakby byli świadkami cudu. W tym momencie w kościele zapanował chaos. Jedni płakali ze szczęścia, inni modlili się z wdzięcznością, a jeszcze inni wciąż nie mogli uwierzyć w to, co widzą. Burza na zewnątrz nasiliła się, a gromy grzmiały w oddali, jakby natura uczestniczyła w tym niezwykłym wydarzeniu. Karetka została wezwana, a ratownicy byli już w drodze. Gdy ratownicy przyjechali na miejsce, dziewczynka została natychmiast zbadana. Była wychłodzona i osłabiona, ale jej stan był stabilny. To cud, powiedział jeden z medyków, patrząc z niedowierzaniem. Gdyby trumna została zamknięta na dłużej, nie mielibyśmy szans jej uratować. Matka dziewczynki, wciąż trzymając ją za rękę, spojrzała na Maxa z wdzięcznością. To dzięki niemu, powiedziała cicho, ale z przekonaniem. To on wiedział, że coś jest nie tak. Gdyby nie Max, nigdy byśmy jej nie otworzyli. Max, słysząc swoje imię, machnął ogonem i usiadł obok matki, jakby chciał powiedzieć, że zrobił tylko to, co uważał za słuszne. Dziewczynka, choć słaba, spojrzała na swojego psa i wyszeptała: Max. Dziękuję. Jej głos był ledwie słyszalny, ale wystarczył, by wywołać kolejny napływ łez u jej matki. To była chwila, której nikt z obecnych nigdy nie zapomni. Zdarzenie to poruszyło całą wioskę. Ludzie zaczęli mówić o niesamowitej intuicji i lojalności Maxa, psa, który nie tylko był towarzyszem, ale stał się bohaterem. Matka dziewczynki zdecydowała, że od tej pory każdy dzień będzie celebrować jako dar, a Max będzie traktowany jak członek rodziny, na jakiego zasłużył. Historia dziewczynki i Maxa rozeszła się szeroko, inspirując ludzi do refleksji nad niezwykłą więzią między człowiekiem a zwierzęciem. Wielu mieszkańców wioski zaczęło bardziej doceniać swoich czworonożnych przyjaciół, widząc w nich nie tylko towarzyszy, ale także istoty zdolne do niepojętej miłości i oddania. Max stał się symbolem tej więzi psem, który odmówił poddania się smutkowi i zamiast tego walczył o życie swojej ukochanej pani. Gdy dziewczynka wróciła do zdrowia, jej relacja z Maxem stała się jeszcze silniejsza. Nie było już żadnych wątpliwości, że to właśnie on uratował jej życie. Co zrobiłbyś na miejscu matki dziewczynki? Czy ufasz swojemu psu tak, jak ona zaufała Maxowi? Jeśli ta historia cię poruszyła, koniecznie obejrzyj tę, która jest teraz na twoim ekranie, jest równie niesamowita.